Kiedy zaczęliśmy kształcić przyszłych lekarzy, pojawił się pomysł, a nawet konieczność, żeby wybudować obiekt, który będzie dedykowany przyszłym studentom. Zaledwie 2 lata temu rozpoczęto budowę tego pięknego obiektu i dzisiaj jesteśmy świadkami jego otwarcia uroczystego.
W ostatnich miesiącach udało się pozyskać dodatkowe finansowanie w wysokości ponad 30 milionów złotych, co umożliwiło nie tylko dokończenie budynku, ale także zakup sprzętu, który jest wykorzystywany zarówno do dydaktyki, jak i do badań naukowych.
Otwieramy nowy budynek, w którym będą kształciły się przyszłe kadry medyczne, lekarze, pielęgniarki, a być może również i inni, którzy będą w obszarze medycyny szeroko pojętej pomagać polskiemu społeczeństwu.
Otwarcie nowego budynku Collegium Medicum to dla studentów nowe możliwości, szanse do rozwoju naszych zainteresowań oraz do realizacji inicjatyw studenckich.
To miejsce współpracy, rozwoju, przyjaźni i wszystkiego, co wiąże się z życiem akademickim.
Medycyna to wielkie wyzwanie dla uniwersytetu. To novum, które wpisuje się w potrzeby społeczne, ale jednocześnie to jest, jak sądzę, trampolina naukowa. Z jednej strony chcemy kształcić przyszłe kadry medyczne, natomiast chcemy też rozwijać cały sektor medyczny w obszarze badań naukowych.
Wydział medyczny skupia się na dydaktyce, ale oprócz dydaktyki bardzo ważną częścią, która będzie prowadzona w nowym budynku Collegium Medicum, to oczywiście nauka. Nauka, którą chcemy tworzyć przy współudziale wybitnych ośrodków, nie tylko europejskich, ale także światowych. No i oczywiście na to wszystko musi być klinika, która umożliwi rozszerzenie badań naukowych. Stąd liczne umowy, które umożliwiły naszym studentom nie tylko zajęcia w nowym budynku Collegium Medicum, ale także w najlepszych jednostkach medycznych na terenie województwa mazowieckiego.
Studenci Wydziału Medycznego Collegium Medicum UKSW po zakończeniu edukacji w zakresie przedmiotów podstawowych rozpoczynają naukę przedmiotów klinicznych, między innymi na bazie Międzyleskiego Szpitala Specjalistycznego. Tę naukę zaczynają od trzeciego i czwartego roku w zakresie ginekologii i położnictwa, w Katedrze Ginekologii i Położnictwa, w której obecnie się znajdujemy, Katedrze Chirurgii Ogólnej i Naczyniowej, Katedrze Urologii, jak również między innymi w Zakładzie Chorób Wewnętrznych, Neurologii, Dermatologii Dorosłych, Okulistyki, Anestezjologii i Intensywnej Terapii oraz Neonatologii.
Drodzy studenci, nowy budynek Collegium Medicum to Wasze miejsce na UKSW.